Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie z mojej kuchni. <laughs> Dzisiaj kompletnie inny rodzaj vlogu. To będzie vlog zakupowy, o, umówmy się tak. A teraz, kochani, może przejdziemy do takiej bardziej interesującej części, bo chyba wszyscy czekacie na to, co kupiłam w Rossmannie. Wiecie, bo mieszkacie w Polsce, jeśli mieszkacie w Polsce, a jeśli nie, no to kochani, w tym momencie w Rossmannie są wyprzedaże. I ja oczywiście z tej wyprzedaży skorzystałam. Minus 50%, minus chyba zaczyna się od minus 40, minus 50, minus 70, o ile dobrze kojarzę. Nie powiem Wam niestety, jaka jest procentowa, że tak powiem, obniżka. Chyba nie ma tutaj tego na paragonie. Jest tylko jaki ogólnie rabat, że tak powiem, był uwzględniony. Tak, więc jeżeli chcecie, to oczywiście mogłabym podać ceny, ale no, paragon jest dość długi, nie wiem, czy będę w stanie wszystko ogarnąć. Więc kochani, zacznijmy. To będzie taki haul z siaty, o, może? Więc wszystko po prostu będę wyjmowała jak leci. Wybaczcie szeleszczenie, wybaczcie jakieś takie inne odgłosy, no inaczej się nie da niestety. Pierwsza rzecz, która jest na samej górze, kupiłam płatki kosmetyczne, bo słuchajcie, zapomniałam płatków kosmetycznych z domu. Na całe szczęście mam blisko bratową, która mnie poratowała na kilka dni, ale potrzebowałam płatków kosmetycznych, więc sobie kupiłam takie z Isany, 70 płatków kosmetycznych. One bodajże kosztowały złoty 99, o ile dobrze pamiętam. Tu ich teraz szybko chyba nie znajdę. Ale tak mi się wydaje, że to było złoty 99. Dalej, kochani, na samej górze kupiłam sobie gąbeczkę. O ile, jeżeli oglądacie moje nagrania, to wiecie, że ja jakiś czas w Anglii używałam gąbeczki konjac, tak to się chyba wymawia, konjac. To jest gąbka z takich naturalnych, pozyskiwana naturalnie, może w ten sposób. Tutaj jest na opakowaniu informacja, że jest to produkt naturalny uzyskiwany z korzenia drzewa azjatyckiego o nazwie konjac, czyli jest to jak najbardziej tworzywo naturalne. Posiada ona właściwości nawilżające, wspomaga ochronę cery, zawiera naturalny środek myjący, pomagający wyrównać odczyn pH skóry, co czyni ją miękką i elastyczną. Gładka powierzchnia gąbki pozwala delikatnie usunąć makijaż i zanieczyszczenia ze wszystkich zakamarków skóry. Gąbka daje dodatkowy zastrzyk wilgoci i przyjemne uczucie świeżości. Włókna gąbki są cieńsze niż u syntetycznych i frotę, dzięki czemu nie podrażnia skóry w trakcie oczyszczania. Przeznaczona do wszystkich typów cery, także wrażliwej.
Biodegradowalna. Biodegradowalna. <laughs> Strasznie trudne słowo. Kochani, czyli generalnie jest to produkt pochodzenia naturalnego, nic nie ma tutaj sztucznego. I oczywiście używamy ją do masażu naszej skóry. Ja nie używam jej jako środka oczyszczającego. Ja po prostu, najpierw oczyszczam skórę tym, czym chcę, czyli wiecie, ja oczyszczam moją wodą micelarną plus później myję moim mydełkiem węglowym, a gąbeczki używam już jak właśnie oczyszczę do po prostu wymasowania, żeby usunąć ten martwy naskórek i przywrócić jej takie, no to naturalne pH. Ta jest z Ewa Schmidt Boutique, tak to się nazywa, tak się nazywa firma. O ile dobrze pamiętam, to ta gąbeczka kosztowała mnie coś koło 12 zł. A jest 11,99, tak. I zobaczymy, ja jeszcze jej nie używałam, tak jak widzicie jest w opakowaniu, ona jest bardzo, bardzo twarda. Musicie ją namoczyć w wodzie na około, tak tutaj jest napisane, 3 do 5 minut i ona wtedy napije się wody, zrobi się miękka i wtedy można ją dopiero użyć. Także to to. Kolejna rzecz, jaką mam z takich właśnie środków czystości, bo zrobiłam zarówno zakupy kosmetyczne, jak i takie właśnie, wiecie, no, do środków czyszczących, <laughs> domowe takie o. Kupiłam sobie, słuchajcie, spray do mebli, taki, wiecie, do ścierania kurzu, wiecie o co chodzi. Jest to Sidolux Meble i ja mam go w zapachu kwiatowym, taki był. 8,99, o ile dobrze pamiętam, kosztował. To może pojedźmy z takimi, takie, wiecie, całkiem, wiecie, osobiste wkładki higieniczne. Kupiłam też chusteczki, ponieważ ja jestem przyzwyczajona do używania chusteczek w łazience. Wiem, może nie są zbyt przyjazne środowisku, bo one się nie rozkładają, natomiast dla mnie po prostu jest tak bardziej higienicznie, zwłaszcza jak czyszczę wokół toalety, bo zlew jak zlew, ale toaleta, wiecie, siedzisko i tak dalej. Lubię po prostu mieć takie chusteczki, więc kupiłam Domol, takie zwykłe, to są też właśnie takie chyba te typowo rossmannowe. One kosztowały 4, już Wam mówię, 4,49. I z ostatnich takich, że tak powiem, domowych, to płyn do czyszczenia powierzchni, takich, wiecie, podłóg i tak dalej. Ajax, ja bardzo lubię ten zapach bzu, jest po prostu świetny. I on kosztował, on był też w jakiejś cenie takiej promocyjnej, 5,99. I to tyle, jeśli chodzi o środki czystości. Tak, reszta już jest tutaj kosmetyczna. I zaczynamy tak jak leci, słuchajcie. Pierwsza rzecz, jaką kupiłam, nie, pierwsza rzecz, jaką kupiłam, pierwszą, jaką wyjęłam z reklamówki. Kupiłam sobie taką maseczkę, słuchajcie, to jest maseczka w płachcie.
I to jest jakaś firma Frudia. Nie wiem, ona tutaj ma jakieś chińskie napisy, słuchajcie, więc nie wiem, czy to jest jakaś koreańska firma, czy coś takiego. Natomiast ta jest o zapachu kokosowym. I ona kosztowała 4,99. Dalej kupiłam liftingujące płatki pod oczy z firmy Biotaniqe. Biotaniqe. One były też w jakiejś tam promocji. To są po prostu dwa płatki. Już Wam mówię, jeżeli znajdę tutaj Biotaniqe. Biotaniqe 3,99. Wiecie co, nie wiem jaka była ich cena, bo nie mogę tutaj znaleźć, ale one były coś w granicach 3 zł, 4 zł, coś w tym stylu. Dalej kolejna rzecz to też z Biotaniqe. Kupiłam dwie takie dość ciekawe rzeczy. Ja nigdy wcześniej czegoś takiego, słuchajcie, nie widziałam. Wiecie, w Polsce nie było mnie dość długi czas, więc może jestem trochę do tyłu. Ale to są, słuchajcie, zabiegi do rąk. Ten jest aloesowy nawilżający. I tutaj macie dwie części, tak jak tutaj widzicie. Tutaj jest peeling plus maseczka do rąk. Peeling do rąk plus maseczka, więc jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że to takie dość ciekawe. Moje dłonie są dość przesuszone przez większą część czasu, więc z pewnością wyjdzie im to na dobre. I więc kupiłam taką aloesową, zieloną i kupiłam wygładzający zabieg do rąk ze śluzem ślimaka. I tutaj tak samo jest peeling i maseczka, są dwie części. Każda z nich kosztowała bodajże 2,39, o ile dobrze tutaj widzę. Także każda z nich 2,39. Dalej, kochani, co my tutaj mamy? Chcę po prostu najpierw przejść przez pielęgnację. A taka prosta rzecz, zmywacz do paznokci z Isany. Kupiłam takie mini opakowanie, bo więcej mi nie będzie potrzebne. 50 ml i on chyba kosztował 2 zł, o ile dobrze pamiętam. Tak, 2 zł. Dalej, kochani, z takich pielęgnacyjnych rzeczy, to już ostatnia rzecz, o. Kupiłam, słuchajcie, sobie taki z Lirene. To jest aloesowy tonik w mgiełce z kwasem hialuronowym. Nawilża, reguluje pH skóry bez pocierania, no bo jest w mgiełce, w aerozolu. Jest tutaj napisane, że jest do każdego typu cery, także wrażliwej. I chyba to mnie najbardziej sprzedało w tym toniku. Ja ogólnie lubię toniki aloesowe, plus kwas hialuronowy. W Wielkiej Brytanii takie toniki z kwasem hialuronowym są niezwykle drogie, zwłaszcza właśnie te toniki w sprayu. Wybaczcie, moje dziecko postanowiło przyjść się przywitać.
Job's egg.
No, you can't have some egg, baby.
Want egg, please.
No, tomorrow.
Jest. I takie toniki, wiecie, w sprayu, takie te spraye mgiełki do twarzy, chciałam powiedzieć do oczu, do twarzy z kwasem hialuronowym są niezwykle, niezwykle drogie. Także jak zobaczyłam to, to mówię ok. Plus aloes, bardzo lubię aloes i co najważniejsze chyba, 98% składników naturalnych, więc świetna sprawa. I już go używałam i pachnie naprawdę bardzo ładnie, aloesowo. Na razie tyle mogę Wam powiedzieć. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, jak się mi sprawdził, dajcie znać, to oczywiście ja Wam powiem. I to na tyle, jeśli chodzi o pielęgnację. Teraz już mamy kolorówkę, ale może zacznę od czegoś, czego nie nakłada się na twarz. Kupiłam sobie w końcu lakier do paznokci, wiecie, 2 dni przed wyjazdem, ale jednak. I nie wiem, czy dobrze wybrałam Delię. I tutaj jest napisane, że to jest hybrydowy żel. Nie wymaga lampy. Nie ma tutaj żadnej innej informacji na tym lakierze, więc ja mam nadzieję, że to jest po prostu taki zwykły lakier do paznokci, a nie jakiś, wiecie, jakiś tam żelowy wynalazek. Ja mam go w kolorze 43, one mają wszystkie numerki. To jest taki bardzo ładny, pudrowy róż. Myślę, że będzie pasował do wszystkiego. Ja lubię takie kolorki. I ten lakier był dość tani. I już Wam mówię, jak go znajdę, oczywiście. A, tutaj jest. 4,79 kosztował. Tak, 4,79. Ok, kochani. I dalej. Teraz to już mamy samą kolorówkę. Pokażę Wam może najpierw, nie wiem, czy pokazać Wam jakoś tak, nie wiem, firmami, może jakoś tak zaczniemy. To zacznijmy od Lovely, bo tego chyba mam więcej. I tak z Lovely, słuchajcie, kupiłam po pierwsze kultowy chyba, bo wszędzie o nim słyszałam, tusz do rzęs, ten Vampire Lashes. Mam nadzieję, że on jest w kolorze czarnym, bo nawet wiecie, że nie sprawdziłam, czy tutaj jest jakiś kolor, ale chyba nie ma, więc w jakim kolorze jest, w takim będzie. On kosztował mnie, już Wam mówię, Lovely, tusz do rzęs, 8,59. Także bardzo, bardzo dobra cena za tusz do rzęs. Kupiłam z Lovely gąbeczkę do wypróbowania, bo chyba ktoś wspominał o tej gąbeczce, ale nie jestem do końca pewna. Ale gąbeczka też nie była droga, więc pomyślałam sobie, że fajnie wypróbuję. Za 12,99 za nią zapłaciłam. Dalej z Lovely kupiłam dwie paletki cieni.
I kupiłam Peach Desire, która wygląda tak, a także Electric Plum i tutaj już są takie bardziej odważne kolorki. Tutaj mamy zielony, taki super, super ekstra niebieski. Jestem ciekawa, czy tak właśnie będzie wyglądał na oku, tak super rażąco niebieski fiolecik. Mamy bardzo ładny taki ala musztardowy kolorek. No i taka zieleń, typowa zieleń kaki, też bardzo mi się podobała. A ta jest taka, ta Peach Desire jest taka bardziej naturalna, taka bardziej, wiecie, codzienna. Tutaj mamy, ile jest tych kolorów? 2, 4, 6, 7. Obydwie paletki mają po 7 kolorków. Ja za te paletki zapłaciłam, słuchajcie, 12,29 za każdą. 12,29, także super cena za takie małe, bardzo fajne, kompaktowe paletki, ale myślę, że super makijaże można z niej zrobić. I mam jeszcze trzy produkty z Lovely. Pierwszy to taki Golden Glow. Byłam bardzo ciekawa. To jest rozświetlający bronzer do twarzy. I tutaj jest napisane, że lekki, delikatny puder łatwo rozprowadza się na skórze, nadając jej aksamitny blask. Miał bardzo ładny kolor. Ja mam go, to jest czwórka, nie wiem, czy to jest jakiś kolor, czy to jest po prostu jakieś oznaczenie takie ogólne, ale tak on się prezentuje. Miał naprawdę, przynajmniej w sklepie tak mi się wydawało, że ma bardzo fajny kolor i takie delikatniutkie drobinki, więc nie wiem, jak się sprawdzi. Nie używałam, nie mogę Wam na ten temat nic powiedzieć. On bodajże kosztował 10,99. Zaraz zobaczę, czy go jestem w stanie znaleźć. Puder Golden. A, to on też był w promocji. A zapłaciłam za niego 6,19, słuchajcie, super. No, świetny. 6,19, ok. Nawet lepiej niż myślałam. I jeszcze jeden właściwie, to jest taki kompaktowy. Tutaj ma naklejkę nowy, więc nie wiem, czy to jest faktycznie jakaś nowość, ale kupiłam takie trio, tutaj jest napisane Sculpting Powder, czyli takie trio do konturowania. Mamy bronzer, mamy róż do policzków i rozświetlacz. Wszystko mam dzisiaj na twarzy. Nie wiem, czy będziecie w tym świetle w stanie cokolwiek zobaczyć, ale tak to się prezentuje. Myślę, że rozświetlacz jest naprawdę bardzo ładny. Bardzo podoba mi się kolor tego różu. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny. Co do bronzera, to nie jestem w stanie Wam za wiele powiedzieć, no bo mówię, jakoś tak, nie wiem, to był pierwszy raz. Ja nie jestem zwolenniczką matowych bronzerów, także nie wiem, ale ma przyjemny kolor, tyle mogę powiedzieć. Nakładał się dość dobrze, Ale no, dajcie mi jeszcze trochę czasu, żebym była w stanie się na jego temat wypowiedzieć. Ten, widzicie, ten Golden Glow, jak tak popatrzycie obok siebie, to ten jest dużo jaśniejszy niż ten brąz, także zobaczymy, jak to będzie. I ta paletka kosztowała mnie 12,29, tak za trzy produkty za 12,29, super, słuchajcie. I ostatnia rzecz z Lovely, jaką kupiłam, chyba najwięcej kupiłam rzeczy z Lovely, to taki puder, nie puder, taki podkład. On się nazywa High Definition Foundation i tutaj jest napisane, że ma wykończenie matowe, że jest wolny od talku, zawiera witaminę A, E, C i depantenol. I tutaj poczytam Wam po polsku, jest napisane, że jest to fluid z kompleksem Soft Focus, wysokiej rozdzielczości pigmenty HD, płynnie wtapiają się w skórę, przez co perfekcyjnie dopasowują się do jej odcienia. Cera wygląda na doskonałą, nawet z bliska. Zawiera witaminy A, C, E, cynk i depantenol. Działa przeciwbakteryjnie, absorbując nadmiar sebum z powierzchni skóry, nie zatyka porów. Efekt matowa, wygładzona i aksamitna skóra na wiele godzin bez efektu maski. Byłam bardzo zaintrygowana. To jest dość małe opakowanie 30-gramowe. Natomiast za tą cenę, ponieważ on był przeceniony, on tylko kosztował 7 chyba złotych mnie, 7,69. 7,69, więc pomyślałam sobie, że za taką cenę nigdzie podkładu nie dostanę, nawet jeżeli ma być, nawet jeżeli on jest nieco mniejszy niż normalnie podkład. Natomiast tak na chybił trafił wzięłam go w kolorze porcelain, tylko i wyłącznie dlatego, że to był tak naprawdę jedyny, był porcelain i caramel dostępny, więc pomyślałam sobie, że no, ten powinien pasować mi. On jest dość żółty. A nie wiem, czy będzie tutaj coś widać w tym świetle, pewnie nie, ale ja oczywiście zrobię dla Was test, jeżeli macie ochotę, zrobię dla Was test w takim, wiecie, normalnym świetle dziennym, żebyście widzieli co do czego i wtedy Wam mogę powiedzieć coś więcej na jego temat. I ostatnie dwie rzeczy, słuchajcie, zakupiłam z Eveline. Kupiłam sobie eyeliner w tym takim flamastrze eyeliner pen. I to nie wiem, czy to jest ten, o którym wszyscy mówią, który wszyscy tak zachwalają i ja sama też chciałam go bardzo przetestować, więc zakupiłam, no i mam nadzieję, że kupiłam właściwy, bo to był chyba tylko jeden taki właśnie w tym pisaczku. I on kosztował, już Wam mówię, kochani, eyeliner 8,39, za niego zapłaciłam.